Witam wszystkich serdecznie na kanale Rekin Srebra w nowej serii filmów edukacyjnych Weryfikacja monet bulionowych. Tak jak widzicie, w pierwszym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak się weryfikuje amerykańskiego orła, nowy i stary wizerunek. Wiem, że te monety są bardzo mocno poszukiwane na rynku wtórnym, u dealerów są bardzo drogie. W tym momencie trzeba zapłacić za taką monetę około 190 zł, tak więc jest to bardzo, bardzo wysoka cena. Chodzi mi tutaj oczywiście o stary wizerunek amerykańskiego orła. Nowa wersja jest tańsza, kosztuje w granicach 150-160 zł. Tak więc wiem, że bardzo dużo stakerów szuka takich monet na rynku wtórnym. I dlatego też chciałbym opowiedzieć troszkę o tej monecie, pokazać nowe zabezpieczenia, co się tutaj zmieniło. Zanim zaczniemy, to chciałbym pokazać Wam, co będzie potrzebne do weryfikowania naszych monet. Bardzo ważna jest oczywiście waga jubilerska z dokładnością do 0,001 grama, z własnym obciążnikiem do kalibracji, tak abyśmy mogli tą wagę zawsze w bardzo łatwy sposób wykalibrować, ustawić. Tak więc tak to wygląda. Następnie aplikacja do sprawdzania dźwięku. Ja polecam Pink Coin Test. Można używać też Bullion Test. Natomiast w Bullion Test jest dostępna tylko opcja amerykańskiego orła w wersji darmowej i złotego Krugerranda. Tak więc tutaj trzeba zapłacić. Natomiast Pink Coin Test jest to aplikacja w pełni darmowa, nie trzeba tutaj nic płacić. Jest naprawdę bardzo dużo monet, są monety obiegowe i ja też właśnie używam tej aplikacji. Tak więc taka aplikacja jest niezbędna do weryfikacji. Następnie Suwmiarka do sprawdzania średnicy i grubości. Ja używam suwmiarki plastikowej, tak jak widzicie, z dokładnością do 0,05 mm. Nie będę tutaj sprawdzać amunicji czy też lufy od karabinów maszynowych, tylko monety i mówię, nie jest tutaj potrzebna jakaś super dokładność. I taka suwmiarka kosztuje w granicach 10 zł, tak więc nie są to jakieś duże pieniążki. Każdy może sobie taką suwmiarkę zakupić. Tak to, kochani, wygląda. Oczywiście polecam zaopatrzyć się w lupę jubilerską razy 40 z powiększeniem razy 30, razy 40, tak abyśmy mogli sprawdzać sobie te detale na tych monetach. Do amerykańskiego orła nie jest aż tak potrzebna, natomiast w dalszej serii filmów będzie taka lupa potrzebna, aby sprawdzać detale na innych monetach, na inne zabezpieczenia. Tak więc polecam również lupa w granicach 10-20 zł. Warto posiadać taką lupę. Oczywiście nie polecam uderzać monety o monetę. Do tego najlepszy jest jakiś miękki ołówek, tak abyśmy nie niszczyli tych monet. Ja jestem zwolennikiem posiadania bardzo fajnych egzemplarzy. Wiem, jak później jest ciężko odsprzedawać takie monety na rynku wtórnym. Zawsze można iść, owszem, sprzedać do dealera, ale wtedy dostajemy tylko spot plus 5, powiedzmy, procent. Natomiast na rynku wtórnym, jeśli moneta nie jest uszkodzona, jest w idealnym stanie, to za taką monetę możemy nawet dostać spot plus 15%. Tak więc ja jestem zwolennikiem dobrego przechowywania monet, dobrego, aby nie niszczyć, aby nie uderzać, tak, nie walić monetą o monetę, aby nie obijać rantów. Po prostu znam dobrze rynek wtórny i wiem, jak ciężko jest sprzedawać takie monety. Tak więc tyle, jeśli chodzi o narzędzia. Ok, tak więc zaczynamy naszą weryfikację. Zaczniemy weryfikację od starego wzoru, dlatego że te monety są bardzo mocno poszukiwane na rynku wtórnym. Myślę, że te monety będą jeszcze i jeszcze bardziej zyskiwać na wartości. Jest kilka tutaj powodów, o których powiem w dalszej części filmu. Natomiast uważam, że ci, co posiadają amerykańskiego orła, starsze egzemplarze, to ja bym ich po prostu nie sprzedawał, dlatego że ta moneta jest zrobiona lepiej niż nowy wzór, ale tak jak powiedziałem, powiem o tym troszeczkę później. Natomiast w dzisiejszym odcinku zweryfikujemy różne roczniki. Mamy tutaj 2.18, 2.19, 2020. Zobaczcie, nawet mam 2011.
Kupiłem kilka egzemplarzy również w 2011 roku. Jeszcze tak bardzo nie inwestowałem w srebro w tym okresie, natomiast zacząłem już tak naprawdę mocno inwestować od 2015 roku, jeśli chodzi o srebro fizyczne. Ale zdarzało mi się zakupić kilka egzemplarzy. Wcześniej tylko inwestowałem w amerykańskie orły i dlatego też większość mojego stosu to są właśnie amerykańskie orły. Ale do rzeczy, kochani, zaczynamy oczywiście od zważenia monety. Zważymy sobie, tak jak powiedziałem, kilka egzemplarzy w różnych rocznikach, tak abyście zobaczyli, jaka jest mniej więcej rozbieżność wagowa pomiędzy tymi monetami. Zobaczcie, jest 31,36, 2019 rok, 31,19, 2020 rok, mamy 31,33. Sprawdźmy 2011, 31,21. Także każdy egzemplarz jest po prostu, ma inną wagę. Mamy 2021, sprawdźmy 31,21. Tak więc wszystkie monety są w tolerancji, natomiast jeśli jest mniej niż 31,1, to ja już bym wtedy się już zaczynał martwić. Natomiast jeśli jest więcej, to absolutnie nie ma tutaj powodów do zmartwienia. Taka moneta jest jak najbardziej autentyczna. Ci, co posiadają dużo amerykańskich orłów i są już na rynku od dłuższego czasu, to uważam, że zważą taką monetę, rzucą okiem na detale i wiedzą po prostu, że jest to oryginalna moneta. Natomiast, żeby dopiąć w pełni naszą weryfikację, to sprawdzimy sobie średnicę takiej monety. Producent podaje 40,6 mm i również widzimy jak najbardziej praktycznie 40,6 mm z lekką tolerancją. Tak więc zobaczmy grubość. Ja łapię zawsze w najgrubszym punkcie, czyli chodzi tutaj o personifikację wolności. Tutaj mamy najgrubszy punkt. Producent podaje 2,98 i również mamy praktycznie w tolerancji. Tak więc już po zważeniu i sprawdzeniu średnicy oraz grubości wiem, że moneta jest jak najbardziej autentyczna, ale sprawdźmy jeszcze oczywiście dźwięk.
Blisko. I jest autentyczna moneta. Wiadomo, jak uderzymy krzywo, czy położymy sobie krzywo monetę, to może nam po prostu ten dźwięk nie wychwycić aplikacja, ale ja wykonuję zawsze kilka prób i wiem, że ta moneta jest jak najbardziej autentyczna. Tak więc, jeśli chodzi o stary wizerunek, to sprawa jest oczywista. Bardzo są fajne detale na tej monecie, naprawdę nie jest to jakiś skomplikowany problem. Można bardzo łatwo sprawdzić i zweryfikować taką monetę. Tak więc tyle, jeśli chodzi o stary wizerunek. Ok, a teraz spójrzmy na nowy wizerunek amerykańskiego orła. Co tutaj się zmieniło? Weźmiemy sobie wersję oksydowaną, jeśli chodzi o stary wzór, tak abyście widzieli szczegółowo detale. Bardzo fajnie to widać wszystko. Tak jak widzicie, mamy tutaj lekkie zmiany, jeśli chodzi o personifikację wolności. Jest troszeczkę przesunięta w lewą stronę. Detale, jeśli chodzi o tło personifikacji, to widzimy, że gwiazdki są również troszeczkę zmienione. Napisy In God We Trust jest również zdecydowanie większy na nowym wzorze i rok bicia również jest powiększony. Natomiast spójrzcie pod napisem In God We Trust na nowym egzemplarzu mamy tutaj WA, czyli projektanta z 50 centówki Adolfa Weidmana. Tutaj mam egzemplarz z 1944 roku. To jest właśnie półdolarówka. Właśnie zaprojektował ją Adolf Weidman. I ta personifikacja również znajduje się na nowym wzorze amerykańskiego orła, tak jak widzicie. Są zmiany widoczne, natomiast jeśli chodzi o rewers, no to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo tutaj zmian, o których sobie już mówimy. Tak jak widzicie, napis United States of America również jest zmieniony. Mamy tutaj przeniesiony napis E pluribus unum, czyli z wielu jeden, nie ma wstęgi. Brakuje tutaj 13 gwiazdek symbolizujących 13 kolonii. I mamy tutaj 1 dollar, jedna uncja, fine silver.
I podobają mi się dwa zabezpieczenia z lewej strony koło gałęzi. Są inicjały ESD, czyli Emily Demstra, i z drugiej strony nad gałązką, pomiędzy gałązką a orłem mamy MG i szczerze mówiąc nie wiem, co oznaczają te inicjały, ale jest to też zabezpieczenie. Moneta jest wykonana również bardzo fajnie. Powoli się przekonuję. Na początku troszeczkę nie podobała mi się ta zmiana. Brak niektórych detali ze starego wzoru. Na przykład, tak jak mówiłem o tych gwiazdkach, tak, 13 gwiazdek. Uważam, że powinny być te gwiazdki gdzieś tutaj wciśnięte. Natomiast nie ma tych gwiazdek, nie ma tej wstęgi. Napis po łacinie przeniesiony jest w inne miejsce, ale powoli się przekonuję co do właśnie tego nowego typu. Sprawdźmy, jak wyglądają parametry na tych monetach. Zmierzymy sobie 2022 rocznik. Również powinno być 40,6. Mamy w tolerancji. Łapiemy sobie na personifikacji grubość 2,98. Mamy praktycznie 2,98. Tak więc parametry się zgadzają. Zważymy sobie. Mamy 31,22. Sprawdźmy, jak 2021 rok, jak to wagowo wygląda. Zobaczcie, 31,33. Jeszcze mam gdzieś tutaj jeden, o, jest tutaj wizerunek nowy, 2021, pierwszy rok bicia. Wytarujemy sobie wagę, sprawdźmy, jak to wygląda. 31,34. Tak jak widzicie, każdy egzemplarz ma inną wagę. Tak więc, tak jak powiedziałem, również trzeba tutaj zwracać uwagę na to, aby było więcej na monecie. Jeśli jest mniej niż 31,1, to wtedy już zapala się czerwona lampka i zaczynamy szukać. Sprawdźmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o dźwięk. Mamy autentyczny wynik, autentyczna moneta. Kolejny raz. I jeszcze jedna próba. I również wszystko się zgadza. Tak więc tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze zabezpieczenie w postaci ząbka brakującego na monecie.
W 2021 roku właśnie jest idealnie pod personifikacją wolności i jest, można powiedzieć, na godzinie 6. Natomiast spójrzcie, w 2022 już powędrował na godzinę 7:30. Ustawimy sobie równiutko mniej więcej tą personifikację i tak jak widzicie, już ten ząbek powędrował na 7:30. Tak więc myślę, że co roku ten ząbek będzie się przemieszczał i uważam, że jest to dobry pomysł. Tak jak widzicie, mamy na awersie WA dodane inicjały Adolfa Weidmana i tutaj mamy Emila Dermstra i MG również jako zabezpieczenie i jeszcze ten brakujący ząbek. Tak więc myślę, że bardzo fajnie również jest to rozwiązane. Z tego, co widziałem, fejki nowego wzoru, to wiem, że fejki nie mają tego ząbka i tak jak powiedziałem, są awers i rewers się zgadza po przekręceniu z lewej do prawej. Tak więc tak to wygląda, kochani, jeśli chodzi o nowy wizerunek. Natomiast jeśli chodzi o detale, to uważam, że detale są zdecydowanie lepsze na starym wzorze. Są bardziej widoczne te detale. Moneta naprawdę wygląda zdecydowanie lepiej i uważam, że wszystkie roczniki właśnie w starym biciu będą zyskiwać na wartości. Niektóre roczniki już kosztują w granicach 200-220 zł na rynku wtórnym. Jeśli chodzi o mnie, to ja swoich roczników nie sprzedaję, starszych. Tak jak powiedziałem, kumuluję. Ja uważam, że jeszcze jesteśmy daleko, jeśli chodzi o wzrosty cenowe, ale oczywiście jest to tylko i wyłącznie mój punkt widzenia, moje prywatne przemyślenia, tak więc nie traktujcie tego jako porady inwestycyjnej. Tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o weryfikowanie nowego i starego bicia. Na sam koniec chciałbym wszystkim serdecznie podziękować za subskrybowanie mojego kanału, za wszystkie łapki i komentarze pod filmami. Nowe osoby chciałbym zaprosić na kurs inwestowania w srebro fizyczne. Znajduje on się na moim kanale YouTube w zakładce playlist, jest tam folder kurs inwestowania w srebro fizyczne. Jest to 6 odcinków, które w łatwy i prosty sposób wprowadzą Cię w tematykę inwestowania w srebro fizyczne.
Zachęcam też do skorzystania z naszych kodów rabatowych w sklepie Szlachetnej Inwestycje. Więcej informacji oczywiście w opisie filmu. Są przygotowane bardzo fajne kody rabatowe na zakupy złotych i srebrnych monet bulionowych oraz na poszczególne monety premium. Tak więc zachęcam, a ja już dziękuję Wam wszystkim serdecznie, że dotrwaliście do końca materiału i zapraszam na kolejne nowe odcinki z serii weryfikacji monet bulionowych. Tak więc dziękuję Wam wszystkim serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.